Bajki i baśnie świata. William Elliot Griffis. Drwal i górskie wróżki. Baśń koreańska. Ponad pół tysiąca lat temu w północnej wiosce niedaleko Pingyang żył pewien drwal imieniem Kilui. Miał potężnego byka, dzięki któremu każdego dnia zwoził drewno ścinane w górach. Sprzedawał je na głównej ulicy wioski, na targu odbywającym się co pięć dni. Posłuszne zwierzę było w stanie unieść chrust i gałęzie ułożone w związany linami stos, unoszący się na wiele metrów nad jego łbem. Z daleka widać było jedynie nogi byka. Zwierzę, mimo iż tak wielkie, było najłagodniejszą istotą, jaką można sobie tylko wyobrazić. Wszystkie dzieci bardzo je lubiły i bawiły się z nim, jakby był jednym z nich, a przynajmniej jak z psem. A wszystko to dlatego, że byczka mającego zaledwie tydzień zabrano od matki i wychowano pośród chłopców i dziewcząt. Także cielak mieszkający z nimi stał się ich wielkim ulubieńcem. Pewnego pięknego letniego poranka Kilui zostawił swojego byka i udał się w góry ściąć drzewo, które następnego dnia mógłby stamtąd wywieźć. Wykrzykując słowa pożegnania, żona poprosiła, aby wrócił do domu na kolację, bowiem najstarszy syn wyruszył na ryby i oczekiwali, że wróci z długim sznurem okoni. Z siekierą wspartą na ramieniu Kilui ruszył górską ścieżką. Musiał udać się w daleką podróż, gdyż wszystkie drzewa w pobliżu koreańskich miast ścięto już dawno temu. Każdego roku drwale musieli udawać się coraz dalej i dalej w poszukiwaniu opału. Dotarł do znajdującej się w lesie polanki i przygotował się do pracy z zastosowaniem swojej zaufanej siekiery. Już miał zdjąć wielki kapelusz, a obok złożyć płaszcz, gdy w pewnej odległości dostrzegł dwie istoty przypominające wróżki. Miały długie włosy i wyglądały na bardzo mądre. Ubrane były w szaty, w których chadzano dwa tysiące lat wcześniej, za czasów panowania dynastii Hou. Siedziały na kamieniach i grały w go. Podchodząc do nich, drwal przybrał postawę pełną szacunku. Przyjrzawszy się przez chwilę, zainteresował się wykonywanymi przez nie ruchami. Wróżek wcale nie zaniepokoiła obecność nieznajomego. Zdawało się nawet, że mrugnięciem powiek zapraszają go do obserwowania rozgrywki.
Czując się zaszczycony, Kilui wsparł brodę na trzonku siekiery i zatopił się w obserwacji. Był zachwycony ich grą. W którymś momencie zapomniał się i wbrew manierom wyciągnął prawą rękę, aby przesunąć jeden z pionków. Siedząca najbliżej natychmiast strzeliła go po palcach za tę bezczelność i szarpnęła za rękę. Następnie bez słowa wyjęła z portfela coś, co wyglądało na nasionko kaki i włożyła drwalowi do ust. A potem cała trójka siedziała już w kompletnej ciszy. Gra trwała dalej. Godzina za godziną i coraz bardziej wciągała graczy. Kilui ani razu nie mrugnął, tak intensywnie wpatrywał się w planszę oraz rozstawione na niej czarne i białe pionki. Kilka razy odniósł wrażenie, że wróżka po jego prawej może wygrać, bądź też ta po lewej wykonać lepszy ruch i miał ochotę powiedzieć o tym to jednej, to drugiej. Kiedy jednak próbował poruszyć językiem, wychodziło na to, że nie jest w stanie się odezwać ani nawet krzyknąć. Jakimś cudem czuł się jakby we śnie. Cały czas pozostawał wszelako strasznie pochłonięty grą, do tego stopnia, że postanowił zaczekać, aż się skończy i poznać zwycięzcę. Zapomniał, że wśród duchów gór nie istnieje noc ani poranek, że nie ma czegoś takiego jak upływ godzin, ani nie przejmują się oni zegarami czy dzwonami. Bo w baśniowej krainie czas nie obowiązuje. Przez cały ten okres Kilui siedział z brodą spoczywającą na plecionych dłoniach wspartych na solidnym trzonku siekiery. Nie zwracał uwagi na słońce, ani gwiazdy, światło dzienne albo ciemność. Nie odczuwał również głodu. Nagle drewniana rękojeść siekiery jakby zmieniła się w pył. Kolejnym, na co zwrócił uwagę, był fakt, że stracił oparcie. Głowa poleciała mu w dół, a ciało nagle runęło naprzód, potrącając szachownicę. Przerwał grę wróżek, zrzucając okrągłe pionki na ziemię. Jak wzbudzony ze snu i kompletnie zawstydzony, usiłował się podnieść i pokornie przeprosić za wypadek, który wywołał niegrzecznym zachowaniem. Był gotów na solidną reprymendę, jednak gdy podniósł wzrok, wróżek już nie było. Ani ich, ani planszy i pionków. Nic nie wskazywało na ich obecność. Kiedy wszak położył dłoń na płaskich kamieniach służących im za siedziska, poczuł, że są jeszcze ciepłe.
Gdzie podziała się rękojeść siekiery? Co się stało? Opuszczając dom, był świeżo po wizycie u fryzjera i lico miał gładko ogolone. Teraz, gdy położył na piersi dłoń, zauważył, że urosła mu długa, biała broda. Z kolei żelazne ostrze siekiery, które znalazł zagrzebane do połowy w ziemi, było zardzewiałe. Pamiętał, że miał na sobie duży rolniczy kapelusz, w którym po odwróceniu można było pomieścić buszel rzepy lub dwa. I wsunięty na głowę i związany pod brodą opadał mu na ramiona niby dach. Gdzie on mógł być? Rozejrzał się, chcąc go odnaleźć, lecz jedynym, co zobaczył, były fragmenty listew tworzących szkielet i kilka skrawków, jakie z niego pozostały, bowiem reszta już dawno zgniła. W międzyczasie spostrzegł, że stawy ma sztywne i w ogóle czuje się jak starzec. Jego odzienie przypominało szmaty. Nie miał już sandałów z konopnego sznurka, a paznokcie u stóp i dłoni były długie i przypominały ptasie szpony. Włosy uwolniły się z koka i opadały mu na plecy niczym u kobiety. Tyle, że jego były szarobiałe. Zastanawiając się, co to wszystko znaczy, utykając, zszedł Kilui po górskim zboczu i znalazł się na drodze prowadzącej ku głównej ulicy jego wioski. Widział skały i wzgórza, rzeki i strumienie. Ale cóż za zmiana! Zamiast dwóch wyrzeźbionych w słupach drewna bożków o uśmiechniętych obliczach, kobiety i mężczyzny z pomalowanymi na biało zębami i przybitymi drewnianymi nausznikami, jakie od czasów Kidzi umieszczano przed każdą koreańską osadą, ujrzał rząd wysokich, grubych słupów, z biegnącym od jednego do drugiego żelaznym drutem, ciągnącym się na wiele, wiele mil. Jak się później dowiedział, nazywano je drzewami spętanymi błyskawicą, słupami telegraficznymi. W miejscu dużych, krytych strzechą domów oraz podwórek ogrodzonych płotem zbudowanym z patyków, znajdowało się porządnie wzniesione, choć dziwnie wyglądające biuro z pomalowanego drewna, z otworami, przez które widać było siedzących wewnątrz Koreańczyków. Nosili obce szaty i trzymali w rękach dziwacznie wyglądające, klikające przyrządy. Kierowany ciekawością podszedł bliżej, aby się temu uważnie przyjrzeć i nagle coś uderzyło go w nos, że aż niemal się przewrócił. Gdy raz jeszcze spróbował się zbliżyć, jego twarz zrobiła się płaska. Nos prawie się złamał, a wargi uderzyły o zęby tak mocno, że aż spuchły. Wyciągnął ręce, aby rozwiązać zagadkę i dotknął czegoś twardego, przez co wszystko widział.
Wtedy usłyszał, jak młody mężczyzna z wnętrza tajemniczej budowli krzyczy do niego po koreańsku. E, górski dziadku, zostaw tę szybę w spokoju. Szybę? Szy, szybę? Pomyślał Kilui. Co to takiego? Jednak nie był się w stanie odezwać. Nim zdołał wziąć głęboki oddech, ujrzał, jak po dwóch liniach lśniącego żelaza, leżących na drodze, mknie prosto w jego stronę dom na kołach. Nie widział żadnego konia, osła, byka, ani ciągnącego go lub pchającego mężczyzny. Dostrzegł za to wystający z jego dachu długi drąg, na którego końcu, tam, gdzie dotykał sznurka, choć jak uznał był to żelazny drut, znajdowało się coś, co wyglądało jak wiewiórka. Owe coś kręciło się w kółko, zupełnie jakby robiło salta i zdawało się popychać naprzód poruszający się dom. Wewnątrz, za czymś, co jak słyszał zwano szybą, siedziało kilkunastu Koreańczyków. Całe to dziwaczne coś na kołach prawie go przejechało przy akompaniamencie głośnego huku. Aż ze zdumienia otworzył usta. W końcu jakiś mężczyzna krzyknął do niego niegrzecznie. Ej, stary goblinie, co tak rozdziawiasz gębę? Uważaj, bo połkniesz księżyc. Nie pchaj się pod tramwaj. Tak mężczyzna, którego nazywali konduktorem lub strażnikiem, naśmiewał się z biednego starca, bowiem ten rzeczywiście wyglądał jak jeden z przebierańców, którzy w Sylwestra bawią bądź straszą, zakładając na ramiona ogromne, okrągłe głowy diabłów i maski przedstawiające koreańskich autochtonów i gobliny, które żyły kiedyś w górach. Zazwyczaj mają one kształt melona, wycięte oczy, nos oraz usta i przypominają te, które chłopcy w Ameryce zakładają w Wigilię Dnia Wszystkich Świętych. To dopiero był kłopot. Idący ulicą drwal, w postrzępionym ubraniu bez koka, z długimi włosami opadającymi na plecy i białą brodą na piersi, wsparty na długim białym kiju, wyglądał zupełnie jak jeden z dawnych autochtonów, których dawno temu przegnano w góry. Piastunki i staruszki straszyły niegrzeczne dzieci samym wspomnieniem o nich. A kiedy jeden z owych górskich ludzi, stworzeń jakże osobliwych, na wpół dziki i ledwo przyodziany, przybył do miasta, wszystkie dzieci się śmiały, a duże psy rozszczekały. Z kolei maluchy uciekły na ten niezwykły widok. Gdy Kilui się zbliżał, nawet byki zaczynały ryczeć, osły rżeć, a świnie kwiczeć.
Nic dziwnego, że brano go za górskiego dziada albo przebranego za takowego głupca, bowiem niewielu mieszkańców miast i wsi tak naprawdę widziało któregoś z górskich autochtonów. Podobnie zresztą jak tygrysy, których w okolicy było mnóstwo, a które widywali jedynie myśliwi. Coraz bardziej zdezorientowany Kilui ruszył w głąb miasta. Spostrzegł, że mężczyźni nie noszą już koków, a żadnemu z chłopców na plecy nie opada długi warkocz, co wcześniej wskazywało, że byli młodzi, lecz jeszcze nie żonaci. Właśnie wtedy kilku nieuprzejmych chłopców, zakładających, że jakiemuś gamoniowi pomyliły się pory roku, zaczęło drwić z niego, wołając:
Hej, pustelniku, pomyliło ci się, że mamy Sylwestra?
Kilui pomyślał, że lepiej będzie zadać kilka pytań. Widząc więc dostojnie wyglądającego jegomościa w czarnym kapeluszu z szerokim rondem i w powłóczystych białych szatach, który szedł w jego stronę, drwal pochylił nisko głowę, niemal uderzając czołem o ziemię. Gdy to uczynił, kamień, który wróżka włożyła mu do ust, wypadł i język się rozplątał. W związku z tym zadał następujące pytanie.
Wielki panie, czy możesz mi powiedzieć, gdzie znajduje się nędzna chata mojej nieszczęsnej żony i dzieci? Jest ona córką Gi Kima, a twój godny pogardy sługa zwie się Kilui.
Jegomość, którego strój wskazywał, iż jest uczonym i przedstawicielem klasy wyższej, długo i uważnie przyglądał się pytającemu. Chcąc się upewnić, że nikt sobie z niego nie żartuje, ani też nie został zaczepiony przez jakiegoś błazna, tancerza na linach, czarownika lub innego niegodziwca. Po czym zawołał: Niebiosa, człowieku! Czy jesteś duchem żebraka z gór? Posługujesz się mową, której używano w tych stronach pięćset lat temu. Wówczas mieszkała tu taka rodzina, ale według plotek jej głowa, drwal i handlarz drewnem, wyruszył w góry i został pożarty przez tygrysa. Tam na cmentarzu spoczywa dziesięć lub więcej pokoleń jego krewnych.
Powiedz mi, łaskawy panie, co tu się wydarzyło po śmierci króla Wanga? To za jego panowania przyszedłem na świat i mieszkałem w tej wiosce.
Cały czas mu się przypatrując, jakby w oczekiwaniu, że zaraz wyskoczy z łachmanów i oznajmi, iż jest przebierańcem, a wszystko okaże się żartem, uprzejmy mężczyzna zaczął pokrótce opowiadać, co wydarzyło się w Korei przez tych pięćset lat. Przez ten czas rządziło nią wielu władców. Najpierw ziemię te najechali Tatarzy, a potem Japończycy.
Rozpętała się wielka wojna pomiędzy ludźmi Mikado a Chińczykami. Niedawno się zakończyła. A teraz ludzie jeżdżą samochodami i rozmawiają z osobami oddalonymi o setki mil za pomocą drutów. Podróżują też po żelaznych szynach z prędkością latającego smoka, wozem ciągniętym przez stalowego konia, pijącym wodę i żywiącym się drewnem oraz czarnymi kamieniami, które się palą. Jednym słowem, w Korei zapanowała epoka cywilizacji. Tego było już dla Kilui zbyt wiele. Zdał sobie sprawę, że żył dziesięć razy dłużej niż przeciętny człowiek. Utykając, ruszył więc w stronę cmentarza i zaczął wałęsać się wśród grobów, aż trafił na należący do jego klanu, gdzie spoczywały kości jego żony i dzieci. Następnego ranka po drwalu pozostała tylko kupka prochu, szmat, trochę kości i sporo długich, siwych włosów. Natomiast gdy go pochowano, na grobie i wokół niego wyrosły dziwne kwiaty, których nikt nigdy nie widział ani w mieście, ani we wsi. Kwitły one jedynie w wysokich górach. Koniec.